Gdy czujesz tą presję tego oporu i tak, kurczę, no za bardzo się boję, nie, nie mogę, hamuje mnie. Trenujesz odpuszczanie w tym takim cierpieniu, bo to jest forma cierpienia, to jest taka presja. Te, ten opór, te traumy, to wszystko to jest forma cierpienia. To jest tak, że w twoim ciele nie czujesz się dobrze. Rozluźniasz się w tym cierpieniu. Rozluźniasz się w tym oporze, w tej presji, w tych emocjach. Rozluźniasz się. I to jest trening odpuszczania. I to jest najlepszy trening odpuszczania, bo jak odpuszczamy przy łatwych rzeczach, to łatwo jest odpuścić, a przy trudnych rzeczach trudno jest odpuścić. I ty odpuszczasz w trudnych rzeczach, odpuszczasz w tym momencie, gdzie się najbardziej nie chce odpuścić. I to jest niesamowity trening. Ja to robię nawet przy małych rzeczach. Na przykład medytuję. Medytuję już dziesięć minut. I wiem, że będą jeszcze jakieś piętnaście minut medytacji. I moje ciało mówi mi, aktywują się różne rzeczy we mnie i mówią mi, wstań, wstań teraz. Dobra, dzisiaj nie mamy za dużo czasu, musimy zrobić pewne rzeczy szybko. I tak mój mózg kręci się i tak, nie, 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 dobra, już wstajemy, już wstajemy, już nie mogę wytrzymać. Nie, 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 już nie, ja nie mogę. Dzisiaj nie jest dobry moment na taką medytację. Dzisiaj nie jest dobry moment, wstajemy. I gdy mój mózg to robi, to presja narasta i tak rozluźniam się. Mówię sobie, nie, nie, te, ta medytacja będzie trwała, więc skoro będzie trwała, to już niech lepiej się rozluźni w tym. I to jest takie, takie odpuszczanie, to jest tracenie, to jest takie, jakbyś tracił coś. Bo twoje ego mówi ci, że coś jest ważne, tak musimy przetrwać, musimy coś tam zrobić, bo ma jakieś swoje interpretacje, nie? I tak odpuszczasz to wszystko. I ego myśli, że jak, jak nie wstaniemy teraz, to zginiemy. I tak to jest takie zaufanie, że przetrwamy. I tak uff. Za każdym razem, gdy opór narasta do poziomu, gdzie po prostu chciałbyś zrobić coś, ale nie możesz, to rozluźniaj się w tym oporze. Po prostu rozluźniaj swoje ciało. I w tym rozluźnieniu spróbuj zadziałać. Jeżeli jest ta książka, którą chciałbyś poczytać i wszystko w tobie się aktywuje, taka niechęć, takie, że uf, nie mogę wytrzymać, nie będę miał cierpliwości, to będzie takie męczące, nie mam ochoty, to w tym momencie możesz po prostu tak puścić i w tym rozluźnieniu, w rozluźnieniu chwycić tą książkę i zacząć. Chcesz iść na ten trening i wszystko w tobie mówi ci, bardzo nie pasuje, jest zmęczony, nie, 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 po prostu nie mogę, to Rozluźniasz się i idziesz, ubierasz buty i wychodzisz w rozluźnieniu. Poprzez łagodność pewien ekstremalny opór może być pokonany. Pokonany to nie jest optymalne słowo, ale w sensie możesz przejść przez ten opór. Jeżeli jest bardzo silny, to możesz przejść tylko poprzez łagodność. Nie możesz forsować, bo wtedy opór będzie się wzmacniał jeszcze bardziej, będzie jeszcze bardziej. Z pewnym oporem, który bardzo narasta do poziomów, gdzie po prostu no, nie możesz się przebić, to robisz się miękki, rozluźniasz się i z tą taką wiarą idziesz w odpuszczaniu i robisz tą rzecz. I twoje ego nie chce, żebyś tego zrobił, bo myśli, że to jest niebezpieczne, że to jest zagrożenie, że to będzie złe, że... I tak ty nakładasz taką wiarę, że mimo tego, że twoje ego myśli, że praktycznie zginiesz, <laughs> że to będzie bardzo niebezpieczne, to ty nakładasz taką wiarę, że będzie okej. I to rozluźnianie się i działanie w tym rozluźnieniu mimo oporu, to jest jak chodzenie po wodzie. Co symbolizuje woda? Woda symbolizuje podświadomość. Co robił Jezus? Chodził po wodzie. Był ponad podświadomością. Był nad podświadomością. Czyli <laughs> był niezależny od podświadomości. Chodził dosłownie na podświadomości. Poszedł ponad podświadomość. Czyli ponad to, co podświadomość mówi. Czyli yy, według praw fizyki nie można zrobić tej rzeczy. I według tej pamięci, którą mam, to jak zrobimy tą rzecz, to zginiemy. Według pamięci, którą mam, według doświadczeń, które mam, jak zrobimy to, to będzie okropnie i będzie źle. I boję się, bo doświadczyłem coś tam. I tak w podświadomości jest dużo rzeczy na bazie przeszłości, na bazie tego, co doświadczyłeś, na bazie interpretacji, na bazie traum swoich, na bazie traum poprzez kogoś innego, bo czasami traumatyzuje nas widzenie kogoś, kto jest straumatyzowany, kto przechodzi przez traumę dosłownie przed nami. Ktoś jest traumatyzowany przed nami i to może nas też trochę straumatyzować. I później myślimy, że jak my znajdziemy się w sytuacji podobnej do tej osoby, to stanie się to, co się stało tej osobie. Więc już mamy trochę traumy w sobie też poprzez tą osobę. Więc wszystko to, co jest w podświadomości, to ci mówi, że to, to nie jest możliwe. To, to, to nie jest możliwe. Ej, to nie jest możliwe. To wchodzisz ponad to i chodzisz po wodzie. Czyli gdy ten opór będzie tak mocny w tobie, tak niesamowicie mocny i ty rozluźnisz się i powiesz, dobra, idziemy. To twoje ego, twoja podświadomość, programy będą ci mówiły, czy, czyli wybierasz śmierć. Czyli wybierasz śmierć, mój przyjacielu, bo twoja podświadomość nie chce, żebyś tego zrobił, bo widzi tam jakieś zagrożenie. <laughs> Dosłownie. Jakiś strach ekstremalny. Dlatego jest ten opór, dlatego chce cię hamować.
I ty idziesz w, ty, w tym kierunku i twoja podświadomość, twoje ego mówi ci, czyli wybierasz śmierć. Czyli wiesz, że będzie porażka, wiesz, że stanie się coś strasznego, gdy to zrobisz. I ty wchodzisz ponad to i kładziesz nogę praktycznie na wodzie i nie ma to sensu, że staniesz na tej wodzie. Nie ma to sensu. Według twojej podświadomości to nie ma sensu. Nie ma sensu iść tam. To jest ekstremalne zagrożenie dla twojego ego z różnych powodów. Dla twojej podświadomości. Zagrożenie. Tak, nie ma sensu. Twoja podświadomość krzyczy, nie ma sensu. I ty kładziesz nogę i dosłownie nie ma sensu, że staniesz na tej wodzie, bo normalnie to się zapadniesz, ale ty nakładasz tą wiarę. Kładziesz tą nogę. I odkryjesz, że ta wiara sprawia, że rzeczywiście możesz chodzić metaforycznie po wodzie. To jest coś w stylu wchodzisz pod lodowatą wodę, nie? Masz przekręcić na lodowatą wodę albo wejść do jakiejś, do jakiegoś pojemnika z lodowatą wodą. Twoje ego mówi, czyli wybierasz śmierć, rozumiem? I wtedy ty tak i z zaufaniem i wiarą robisz coś, co twoje ego interpretuje jako pewną śmierć. Praktycznie chodzisz po wodzie. Żebyś zapamiętał jeszcze bardziej to rozluźnianie się w tym oporze swoim, to rozluźnianie się w tym momencie, gdzie twoje ego krzyczy, o nie, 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 nie mogę, boję się, jestem wystraszony. Żebyś zapamiętał to rozluźnianie się w tym działanie, to po prostu powiem ci tak. Gdy opór będzie ekstremalny, zacznij chodzić po wodzie. Zacznij nakładać tą wiarę i w rozluźnieniu, w rozluźnieniu, nawet nie wiesz, co ja tutaj ci przekazałem. To jest coś, co nawet biznesmeni robią. Nakładają wiarę. Dosłownie podejmują decyzje, które dla wielu ludzi nie mają sensu. A oni nakładają tą wiarę, oni kładą nogę i wszyscy wokół mówią, wiesz, że się zapadniesz. I oni nakładają tą wiarę, bo coś zobaczyli, coś odkryli, coś czują i kładą tą nogę na wodzie. To jest trening wchodzenia nad swoją własną podświadomość.